Cześć, z tej strony Ania Lucińska i Lucinska Shows, na którym pokazuję Wam świat motoryzacji z mojego kobiecego punktu widzenia. Szerujcie, lajkujcie, subskrybujcie, jeżeli ten kanał Wam się podoba. A już teraz zaczynamy wyjątkowy odcinek prosto z St. Moritz. Gdzie jesteśmy, moi drodzy? W St. Moritz, top of the world. Jak taka typowa blachara. Poproszę zdjęcie. Jest brzydkie. Polacy, nic się nie stało. Nic się nie stało, bo ja mam wejście do garażu, moi drodzy. Wszystko zobaczycie, wszystko. Witajcie w St. Moritz. I chciałam też powiedzieć witajcie na The Ice, ale niestety The Ice się nie odbędzie. Dlaczego? Ponieważ przez ostatnie kilkanaście godzin spadł ponad metr śniegu.
Ladies and gentlemen, this is an official communication from the organization of the Ice St. Moritz. We are very, very sorry to say that tomorrow's activities on the lake have been cancelled.
Są bardzo ciężkie warunki i cała impreza została odwołana, a jest to jedna z najbardziej ekskluzywnych motoryzacyjnych imprez na świecie.
Bo normalnie impreza The Ice wygląda tak.
Ale moi drodzy, nic straconego, ponieważ ja chcę Wam pokazać The Ice od kuchni. Ua! Zobaczcie, piękny napis The Ice. Jednak coś tu się dzieje. Co prawda nie ma samochodów, ale są ludzie, są jakieś knajpeczki otwarte, można się napić grzanego wina, coś zjeść. Próbują jakoś ratować trochę sytuację dla tych gości, którzy kupili bilety i przyjechali tu specjalnie po to, żeby jednak doświadczyć The Ice. I już za chwilę zabiorę Was do garażu, gdzie te wszystkie samochody, które miały jeździć po tym zamarzniętym jeziorze, one teraz sobie tam stoją i czekają, żebym ja, Lucinska Shows, pokazała Wam właśnie te auta. Idziemy! Zaczynamy nasz spacer po absolutnie wyjątkowym garażu. Czuję się tu jak dziecko w sklepie z cukierkami. Zaczynamy!
To jest Lancia Stratos. Przepiękne auto, ma wyjątkowe proporcje, rzadko się takie zdarzają. Co jest ciekawe, zobaczcie, tu są opony z kolcami. No, wiadomo, to auto miało jeździć, ta rajdówka po jeziorze, cudownie byłoby to zobaczyć, no ale no niestety. Tu mamy AC Cobrę. Co ciekawe, zobaczcie, tam z tyłu znajduje się wlew paliwa. Nie ma tutaj szyby przedniej, za to jest pałąk. Co ciekawe, zobaczcie, to są takie bolce wystające. O co chodzi? Chodzi o to, że to auto nie ma dachu, więc to jest, żeby założyć na nie plandekę. O, zobaczcie, tu mamy tak zwaną czerwoną świnię. Można powiedzieć, że to jest pierwsze AMG, moi drodzy. Jak widzicie, tu się naprawdę dużo dzieje, dużo ludzi, każdy chce zobaczyć wszystkie auta, no bo naprawdę jest co oglądać. To jest Alpine Longtail i to jest właśnie jeden z samochodów, na podstawie którego zrobiono ten bardzo fajny projekt AGTZ Twin Tail. Ferrari, ale to, co mi się podoba, to patrzcie tu. Aston Martin Superleggera. Taka sama czcionka jak w nowym DBS-ie. Dokładnie taka sama. Superleggera! Słuchajcie, no muszę to zrobić. Muszę być jak taka typowa blachara. Poproszę zdjęcie. Słuchajcie, to jest Aston Martin Bulldog. Chcę pokazać Wam go trochę bliżej. To jest bardzo popularne auto tutaj. To jest, słuchajcie, koncept sportowego auta osobowego z 79 roku. I zobaczcie, jak wygląda bagażnik w tym samochodzie. Bagażnik, mówię, silnik, nie bagażnik. Też muszę się Wam przyznać, że tak naprawdę nie znam wszystkich dokładnych modeli, bo się chyba nie da, ale to jest ciekawe. Zielonego pojęcia nie mam, co to jest za auto, ale uwaga, czekajcie. Sprawdzę. No dobrze, odkryłam. Auto Bianchi A112 Giovanni. Jest brzydkie, taki jakiś dziwny twór.
To jest Audi Quattro RS 002 i to auto miało brać udział w rajdach, ale do tego nie doszło. To jest Pagani Utopia i ten samochód, słuchajcie, budowano, tworzono 6 lat. A dlaczego Utopia? No bo to jest następca poprzednika i klienci właśnie mówili, że ciężko będzie zbudować lepszy samochód, dlatego nazwali go Utopia.
Perché Utopia? Utopia, la sfida era enorme, perché? Perché l'aspettativa da parte dei clienti, da parte dei fans.
Zaplanowano produkcję 99 egzemplarzy, ale wiecie co? Już ani jeden nie jest dostępny. Jeszcze nie miałam okazji się takim przejechać, ale wszystko przede mną. To jest Aston Martin DB4 Zagato. To jest mini klameczka, absolutnie przepiękna. A tu mamy Lamborghini Miura SV. To auto jest jednym z moich ulubionych. Co ciekawe, no, Lamborghini było jednym z największych rywali Ferrari. O, piękne jest. Teraz chciałam się skupić na tych dwóch unikatowych Jaguarach. Jaguar XKSS. To jest drogowa wersja wyścigowego Jaguara D-Type'a. Ekskluzywność zawsze była domeną Jaguara i to jest jeden z 16 dostępnych egzemplarzy na świecie. Miało być wybudowanych 25, ale niestety 9 z nich uległo zniszczeniu podczas pożaru w fabryce w 1957 roku. Jaguar w 2016 roku postanowił, że odbuduje 9 brakujących, zniszczonych egzemplarzy, które będą zgodne z oryginalną specyfikacją. No zobaczcie, jak to auto się prezentuje. Tu mamy również wyjątkowego Jaguara C-Type, a dokładniej XK120C. Wyjątkowe, wyścigowe auto. I C w nazwie oznacza Competition. Auto było produkowane między 51 a 53 rokiem. Co ciekawe, wyprodukowano 53 egzemplarze, z czego 43 trafiły do prywatnych właścicieli, głównie w Stanach Zjednoczonych. To bardzo lekka konstrukcja oparta na przestrzennej ramie. Ale żeby samochód był jeszcze lżejszy, to wiecie, z czego wykonano zbiornik paliwa, moi drodzy? To jest tu ukryty?
Z gumowego worka. Ciekawostka jest taka, że nowe auto kosztowało mniej więcej 6000 dolarów, a ta wersja wyścigowa dwa razy więcej. Jaguary typu C, które brały udział w wyścigu Le Mans, teraz na aukcjach osiągają ceny około 13 milionów dolarów, czyli to jest takie 54 miliony złotych. Właśnie te egzemplarze Jaguara pokazują, że on był zawsze wyjątkowy, ekskluzywny. One zbudowały legendę marki i to tylko pokazuje, że Jaguar nigdy nikogo nie kopiował i był nie do skopiowania. Po prostu.
I tak wygląda historia Jaguara. A w przyszłości będzie jeszcze bardziej fascynująca.
Impreza The Ice powoli dobiega końca. No niestety nie miałam możliwości obejrzeć wyścigów i prezentacji samochodów na zamarzniętym jeziorze, ale nic straconego, bo mam nadzieję, że przyjadę tu również w przyszłym roku i wtedy będę mogła doświadczyć tego piękna na zewnątrz. A teraz żegnam przepiękny garaż, żegnam St. Moritz. Do zobaczenia za rok.